Dzień dobry we wtorek. Piękne zdanie dzisiaj pada ze strony Filipa, apostoła, w stronę Pana Jezusa. Panie, pokaż nam Ojca. Dla nas ono jest takie trochę romantyczne, to znaczy, no, żeby Jezus pokazał nam Ojca, ale jeśli pomyślimy sobie z perspektywy Żyda, to to jest rewolucja. Bo każdy Żyd wiedział, że nie można zobaczyć oblicza Boga. I, i albo w Filipie już dokonała się mocna przemiana, która polega na tym, że robi krok dalej, to znaczy, że jest coraz bardziej odważniejszy przez to, że jest z Jezusem, albo Filip, który ma greckie imię, jest bardziej wychowany w kulturze greckiej i nie myśli jak Żyd, nie wiem. Ale samo to, że jako apostoł Jezusa prosi o to, żeby pokazał mu Ojca, żeby im pokazał Ojca, jest pokazaniem, jaka toczy się tam rewolucja w myśleniu, w religijności. A potem <laughs> Pan Jezus jakby w ogóle szedł jeszcze dalej i mówi: Filipie, tak długo jestem z wami, a ty prosisz o taką rzecz. Kto patrzy na mnie, widzi Ojca. A więc Jezus jakby zakłada, że ta rewolucja jest jeszcze głębiej, że ona poszła jeszcze dalej, że oni jeszcze bardziej przestali się bać Boga. Jesteśmy w takim momencie, w którym daleko stąd w Rzymie trwają obrady kardynałów. Część świata katolickiego, ale mam wrażenie, że bardzo niewielka część, bardziej taka dziennikarsko-klerykalna, śledzi te, te wydarzenia. Ludzie się mnie pytają czasami, kto zostanie nowym papieżem, czy Polak ma, ma szansę, czy nie wiem, ten, ten Tagle będzie kardyn- papieżem, czy tam ktoś z Ameryki. Powiem wam szczerze, że kiedy żył Franciszek i myślałem sobie o tym, że przecież przyjdzie taki moment, że papież umrze i będzie wybór nowego, że dzisiaj, że, że tak wtedy sobie myślałem, że to będzie takie ekscytujące dla mnie, że to oczekiwanie, ta cała polityka, to zaplecze tego wyboru będzie mnie jakoś interesowało. A dzisiaj widzę, że mnie to nie interesuje. To znaczy, jak będzie nowy papież, to będzie, na pewno będzie, wybiorą jakiegoś, tylko jakby nie ekscytuje mnie to wszystko. I tak się zastanawiam nad tym już chyba drugi czy trzeci dzień, dlaczego tak we mnie jest, dlaczego mam taki spokój.
No i doszedłem do wniosku, że po pierwsze nie mam na to żadnego wpływu, po drugie czytanie tych wszystkich y, mądrych komentarzy, y, tych różnych stronnictw, które próbują, nie wiem, ja mam takie wrażenie, że ludzie czasami w mediach próbują coś zrobić coś takiego, że im bardziej nasza bańka religijno-polityczno, nie wiem, myślowa będzie mówiła głośno, tym bardziej się przedrze do tego, kto będzie skutkował, czyli w tym momencie do kardynałów, i że oni wybiorą tego, co my chcemy. To jest w ogóle jakieś dziecinne marzenie. Ta ekscytacja pokazuje mi tylko tyle, że yy, znaczy rozumiem mechanizm, bo tak jest, ja żyję w kościele długo, w zakonie, w strukturach też już sporo i jakby widzę to, to napięcie między duchem a, a właśnie strukturą i no i wiem, że choćbym nie wiem, co ten duch robił, to i tak struktura będzie bardzo silna, będzie broniła pewnych rzeczy. To nie chodzi o jakieś układy, o jakąś mafię, tylko my jesteśmy po prostu słabymi ludźmi i boimy się. W związku z tym potrzebujemy tych struktur, potrzebujemy tych wszystkich ludzkich oparć. I tak jest też w świecie polityki. To jest, to jest normalny ludzki mechanizm. Ale tak sobie myślę, że jak się zastanawiam nad tym, dlaczego mnie to nie ekscytuje, to po pierwsze właśnie przez to, że nie mam na to żadnego wpływu. Po drugie, bez względu na to, co ja myślę, i tak kto inny wybierze papieża, więc szkoda energii. A po trzecie, przyszła mi dzisiaj z odpowiedzią ta Ewangelia, że przecież w tym wszystkim chodzi o Pana Jezusa, chodzi o Ojca, chodzi o Boga. Że moim zadaniem jest to, żeby inaczej, że moim zadaniem nie jest to, żeby promować takiego czy innego papieża, ale moim zadaniem jest to, żeby mówić o Ojcu, żeby Jego pokazywać. Papież, struktury ma mi w tym pomóc. Albo będzie trudniej, nie wiem, tego to zobaczymy, ale jakby właśnie to odkrywam dzisiaj przy tej Ewangelii, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby pokazać Ojca, bo Bóg jest niezmienny w tym wszystkim. To będzie dwieście chyba sześćdziesiąty siódmy papież w historii Kościoła. Może się mylę, poprawcie mnie. Więc to mi pokazuje, jaka to jest zmienna. To znaczy, to jest naturalna, ludzka rzecz, że umieramy, przemijamy, historia idzie dalej. Ale to, co jest stałe, no to Bóg. I myślę, że warto, żeby dzisiaj posiedzieć przy tej, przy tym pięknym dialogu, bardzo odważnym, w którym Filip prosi o coś, co dla Żyda może być bardzo rewoluc- rewolucyjnego, żeby zobaczyć Ojca i zobaczyć, jak myśmy się już do tego przyzwyczaili, że można zobaczyć Ojca, że Jezus nam pokazuje Ojca. Dla nich to nie było takie oczywiste.
I właśnie popatrzeć na Ojca. A potem tego Ojca próbować pokazać. Przez co? Przez łagodność, przez cierpliwość, przez dobroć, przed, przez wyrozumiałość, przez pokój. Czyli to wszystko, co pokazywał nam Jezus. I to jest zadanie na dzisiaj. Ważna jest polityka, ta światowa, ta polska, wybory przed nami, ważne jest konklawę, wybór papieża. To są ważne rzeczy, bo one wpływają na naszą codzienność, bardziej lub mniej. Ale najważniejsze to jest zobaczyć i pokazać Ojca innym ludziom i sobie. I tego wam życzę, i sobie też tego życzę. Dobrego wtorku wam życzę. My dzisiaj z braćmi jedziemy do zoo, mamy tak zwaną majówkę. Więc myślę, że wrzucę wam później coś tam z zoo wrocławskiego, ale wcześniej idę do mojej ukochanej szkoły. Tak. I dziękuję wszystkim tym, którzy mnie wspierają. Dziękuję moim patronom. Dziękuję tym, którzy wrzucają do ekipy Supiego cokolwiek. Dzięki, naprawdę, bo dzięki wam można robić jakiś kawałek mały, ale mały, ale źle. Mały, ale dobry kawałek rzeczywistości. Więc bardzo, bardzo wam dziękuję. Jak ktoś będzie chciał dołączyć, to zapraszam do tej ekipy. I też jeżeli ktoś tu jest przypadkiem, yy, rzadko to robię, ale możecie zostawić subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się.